Tym akcentem rozpoczynamy kolejny odcinek mojego let's playa z gry Assassin's Creed 2. Tak było to cześć, witajcie, tutaj ja, Maciek, a <laughs> już tutaj powiedziałem to, co ogólnie było. W poprzednim odcinku ogólnie rozprawiliśmy się z dwoma ostatnimi osobami, które miały nas doprowadzić do Jacopo de Pazzi. Z tego, co oczywiście wiem. W międzyczasie porobiłem troszeczkę tutaj rzeczy w Toskanii, jak widzicie odblokowałem kilka punktów widokowych, więc mamy większe pole widzenia. Okej. Jak niektórzy może zauważyli, a może i nie, mamy tutaj jeszcze jedną rzecz, czyli ten tutaj taki oto znaszek. Widzę, to jest oko Boga. <laughs> No dla mnie bynajmniej, tak to wygląda. Zaraz zobaczymy, z czym to się je. Żeby to uruchomić, oczywiście trzeba uruchomić wzrok orła.
That's not possible. This can't be. Hold on. That's computer code. Let me compile it. Oh, shit, it's an encrypted file.
Upload it to my computer. I'm a master at decryption.
I can't! It's only compatible with the Animus itself.
Upload it to Desmond then. I can't believe this.
No okej, i czeka nas kolejna minigierka.
Hello, this is... They call me Subject 16. Listen, I don't have much time. There's something I have to show you. We have been lied to this whole time. Everything we know, everything we've been brought up to believe, <laughs> it's wrong. Okay, I've uploaded the evidence, the file that proves it all. But I've split it into 20 pieces and locked each with a code. <laughs> Can't be too careful. Queen Isabella. No, not her. What century is it? Never mind. I've hidden the code to the first file inside this program.
Ha.
<sighs> Find it. Find them all. And along the way, you'll begin to see the truth.
Ciekawe, ciekawe, tylko jaką teraz będziemy mieli zagadkę?
What the heck? How did this get inside our Animus?
Oh, the memory core. We transferred 16's memory data from Abstergo into the Animus 2.0. He must have hacked the machine when Vidic left him alone between sessions.
Oh, hold on, wait a second. The signs on the walls in Abstergo, the ones written in blood, those were clues. He was telling us to look for them inside the Animus.
Na początku odblokuj plik. 5 z tych mitycznych scen posiada wspólne cechy. Dostrzeż je, a zaczniesz rozumieć. Nie zdziwię się, jeżeli chodzi o jabłko. To już widać ogólnie z daleka. Tutaj kolejny i jeszcze jeden. Tylko teraz który? Nie, nie tu. Może to, zaraz zobaczymy. Muszę ogólnie... Jest, to powinno być to. Tak. Ogólnie we wszystkich tych obrazach, sami może widzieliście poprzednio, chodzi po prostu o znalezienie kodu. Plik odblokowany. Okej. No i mamy pierwszą część filmiku o nazwie Prawda. Wpiszcie sobie na YouTubie Assassin's Creed The Truth bodajże. The T R U T H, tak to się pisze. I znajdziecie ogólnie cały filmik, ja nie będę tutaj myślę, że specjalnie tego wszystkiego odblokowywał. Macie tutaj tylko kawałek. Filmik dość ciekawy, tylko zastanawia mnie, co on ma niby zdradzać. W ogóle z Ubisoftem wiele takich dziwnych rzeczy jest. W ogóle sam się zastanawiam, co oni planują po Assassin's Creed 3 i w ogóle, bo fabuła jest naprawdę ciekawie wykombinowana. Że to wszystko się przykłada, oni to wszystko przewidują itp. Ale dobra, o tym się przekonamy w przyszłości. Jakby co, na razie jedziemy dalej z fabułą. Tylko jak teraz tutaj zeskoczę, cholercia. Wejdę sobie, myślę, tutaj i po prostu zrobimy skok orła. Mamy od razu obok skarb. Tylko że nie wyjdziemy sobie normalnie, ponieważ obok jest strażnik. A to nie będzie problem. Okej. Jedziemy dalej.
No już, już, idę, idę. Spokojnie, panie. Dobra, wykonujemy misję. Z takimi przyjaciółmi Boże, sorry, sorry, język mi się plącze. Śledź Jacopo de Pazzi na spotkanie templariuszy, potem go zabij. Okej. Zrobił się wieczór, znajdź Jacopo de Pazzi.
If I can stay my blade long enough to follow him, he'll lead me to his Templar brothers.
No dobra, znalazło się.
I'll have more names for my list.
Tylko teraz cholera może być sobą, ponieważ on idzie na spotkanie templariuszy, a ja nie wiem, jak go będziemy śledzić. Na razie cierpliwie sobie tutaj poczekamy. Albo nie. Zeskoczymy sobie do sianka. Okej. Powiem wam, jeżeli chodzi o takie sekwencje, że trzeba śledzić kogoś, to jeszcze gorzej jest w Brotherhoodzie. To wam mówię. Czy koleś się teraz odwróci?
What's going on here? Are they late? They haven't seen me, this much I know.
Ups, przepraszam. Dobra, spokojnie, spokojnie. Tutaj już powinno być spokojnie, jeżeli chodzi o wykrycie itp. Cholera. Martwi mnie ten strażnik, który jest naprzeciwko. Po robocie. Dobra, ziom. Widzę, że skręcasz w tą tutaj uliczkę. Uff, złapał się. Okej, już, już. Jest tutaj.
What are you and the others planning, Jacopo?
Dobra, coś mi nie idzie teraz. Zastanawiam się, czy droga będzie długa, czy nie. Nie wiem szczerze. Cholera, kolejny strażnik. Czy da się... Nie, nie, nie ten. Czy da się go zaznaczyć? Tak, da się go zaznaczyć. Cholera!
No Boże, ja chcę ostrze! Po robocie. Nie powiem wam... Słuchajcie, wybaczcie, że na chwilę zatrzymam grę, ale to mnie troszeczkę wkurza. Wciskam przycisk start i sobie analogiem ogólnie, lewym analogiem wybieram tutaj wszystkie bronie. Wybieram sobie to, puszczam, a nie, muszę mieć mimo to ogólnie szabelkę czy jakoś tak, nie wiem. Chciałem strzałki, nie, muszę wybrać coś innego. Irytuje mnie to troszeczkę, wiem, może wydawać się głupie, ale no cóż, nic na to nie poradzę. No Jacopo, Jacopo, gdzie idziesz? I zdziwi się, jeżeli będzie chciał wyjść. A to będzie bardzo prawdopodobne. Tak, on kieruje się do wyjścia. Szybko wejdziemy sobie na mur. Okej. Cholera, martwi mnie tylko co dalej. Póki co możemy iść sobie po murze i go tak normalnie śledzić, ale nie będzie to tak trwało wiecznie.
Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
No mam bekę, że on nas stąd nie widzi, ale okej. Może, żeby wszystko poszło jak pomyśli. Aha, będziemy musieli sobie przejść tędy. Osiet, osiet. Dobra, już po robocie. Postaram się szybko wejść ponownie na górę, bo ze skokiem mi coś nie poszło. Okej, tutaj i jeszcze raz tu. I dobra, po robocie. Póki co idzie mi dość dobrze. O, pamiętam w ogóle te ruiny. W Rzymie to już w ogóle pięknie wygląda. Ale coś mi zaczyna świtać. Nie wiem czemu. Nie powiem wam, nie żeby coś, ale ta gra naprawdę wywołuje u mnie miłe wspomnienia sprzed ponad 2 lat. Nie uda mi się tam skoczyć, ale spoko. Ale mogę zawsze spróbować. O, zobaczcie, wyszło. Okej, zaraz będzie teren strzeżony, ale my pójdziemy sobie na górę. No już. O mój Boże.
Strzałka. Desynchronizacja, wykrycie. Dobra, nie wiem, jak sobie poradzę, szczerze. Zastanawia mnie to. W Brotherhoodzie o tyle było łatwiej, że wszystko mogliśmy...
Your letter mentioned Venezia. Are there Templars there as well?
W Brotherhoodzie było o tyle łatwiej, iż mogliśmy to załatwić za sprawą swoich służących. Boże, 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 Boże. Dobra, nie wykrył mnie. Nie podoba mi się to. I mówię to szczerze. Co dalej? W Brotherhoodzie o tyle było łatwiej, że mogliśmy wezwać asasynów, którzy zabiliby strażników. Skoczę sobie tutaj od razu. Kolejni strażnicy idą za Jacopo. Jak będzie dalej, zobaczymy. Widać, już tutaj ci udają się na strażę. Dobra, dwóch sobie już poszło. Dobra. Czy tam tych kolejnych dwóch też pójdzie? Nie, i będzie problem. Już widzę, że będzie problem. Ale zaraz udam się w jakieś nowe miejsce.
How many men are responsible for my father's death?
Jak mi się uda po tego podsłuchać, kurde. Już, już, już. Zajdę sobie tutaj, nie mam wyboru. No okej, elegancko w sumie.
I'm sorry, Maestro. I did all I could, but the assassin proved too strong.
Clearly. Else the others would be here with you. To say nothing of the fact that Firenze remains in Medici hands.
It's Francesco's fault. His impatience made him reckless. I tried to be the voice of reason.
More like the voice of cowardice.
You're one to talk, Signor Barbarigo. Had you sent us quality weapons instead of this garbage you Venetians call armament.
We put our faith in your family and you repay us with inaction and incompetence? Then when asked to account for your failures, you make excuses and insult us? How do you expect me to respond?
I don't know.
It's all right. I do.
Zabiję go, zabiję go. Wiedziałem. O Boże.
Please. No, don't.
<laughs> Please don't what?
No i wykrwawi się na śmierć chyba. Ale to jest staruszek, więc się nie dziwię.
Fix this. For me. Spare me.
No.
Ała. Ohoho, przez szyję, Boże.
What a mess. So sorry to have claimed your prize, assassin.
Aj. Nie fajnie.
Did you honestly think I wouldn't expect you to follow? That I didn't plan for it? We've been at this a lot longer than you. Kill him.
Teraz patrzcie.
I know you're only doing as you're told. So if you release me, I will spare your lives. Ha! Listen! Ah!
<laughs> Dobra, czy tamten oberwał w jaja, bo tak mi się wydawało. Dobra, zmienimy sobie od razu szybko na miecz. Powiem wam właśnie przed chwilą widzieliście, tak będzie można, że tak można w sumie, dzięki podwójnemu ostrzu zdjąć dwóch przeciwników naraz. Widzę, będzie słaba sytuacja, bo tak. Jeżeli spojrzycie na górę, bardziej w lewy górny róg, tak, lewy górny róg, mamy ciężko uzbrojonego przeciwnika. Reszta to tam będzie pikuś, ale on będzie dość ciężki do pokonania. Ale okej, najpierw wyjmijmy miecz. Aj. Dobra, pierwsza kontra wykonana. Druga kontra wykonana. Aj. Będzie słabo, ale to troszeczkę oczywiście potrwa.
This won't take long.
Widzę tam koleś zdycha. Ała. To bolało. A może weźmiemy sobie coś szybkiego, jak na przykład szabla. Dobra, dźwięk oczywiście zostaje opóźniony, ale to odpaliłem w innym momencie.
No dobra, nie, to będzie słabe. Nie powiem. Na szczęście przeciwnicy nie są chyba tak sprawni jak na przykład Ezio. Ale cholera, wybiorę sobie może jednak strzałki. Zaznaczę tutaj jednego. Cholera.
Stop! Stop him! The devil's longing to greet.
Dobra, wezmę sobie kolejną apteczkę, ale no sami widzicie, słabo sobie radzę tutaj w walce. Wybierzemy od razu miecz i kurczę, będzie trzeba kontrować, ale nie podoba mi się to szczerze. O, gubią nas. To w sumie też dobrze. Ups. Kozi róg. O mój Boże. Dosłowny kozi róg. Może jak nas zgubią, to będzie troszeczkę lepiej, ale wynajmę sobie... Czyli to są złodzieje, czy ten? Tak, to są tylko złodzieje, więc słabo. Słuchajcie, mam plan, wiem, wygląda to troszeczkę głupio, no nie? Ale zastanawiam się nad jedną rzeczą. Cholera się tylko jakby to teraz na przykład załatwić. Zajrzymy na mapę. No okej. Mamy tutaj kowala, ale czy u kowala będziemy mogli kupić petardy dymne? W to niestety powątpiewam. Ale miejmy nadzieję, iż tak. Bo słuchajcie, jeżeli na przykład weźmiemy petardę dymną, co mogłem oczywiście zrobić wcześniej, ale nie zrobiłem i robię to na ostatnią chwilę. Jeżeli na przykład weźmiemy petardę dymną, to każdy przeciwnik nie jest nam tak naprawdę straszny. Dlaczego? Po prostu, kiedy on jest oślepiony i nie może oddychać, my możemy spokojnie sobie do niego podejść i zabić go z naszego podwójnego ostrza. Naprawię sobie wszystko od razu. No i okej. Amunicja. Petardy dymne, elegancko. Powiem wam, w Assassin's Creed Revelations jest mnóstwo tych petard. I ogólnie ostatnio się zastanawiałem nad uzbrojeniem. I myślę, iż chyba kupię sobie florencki bułat. Bo wenecki widać jest słabszy, a no... Jednak wiem, muszę inwestować, ale to się chyba też przyda.
Leave me alone.
Dobra, na mapie sobie od razu odznaczymy. Odznaczymy to miejsce. Idziemy na miejsce, bo jeżeli faktycznie będzie problem z rozprawieniem się z kurde. Gubię język, przepraszam. Z tym silniejszym kolesiem, to użyjemy po prostu petardy dymnej i załatwimy od razu wszystkich. Tak, wiem, powinienem to wykonać od razu, ale robię to po prostu na swój sposób. Kto by tak nie robił w sumie? Nawet strażnicy zniknęli. W sumie lepiej dla nas, ale oczywiście na wszelki wypadek kupiłem sobie ten petardy dymne. Dobij go. No nie, no proszę was. Zrobimy to ostrzem.
Vai, amico. Libero da fardelli e paure. Requiescat in pace.
W sumie teraz współczuję Jacopo, ponieważ kurczę, słabo tak było. No ale okej, no zabiliśmy Jacopo de Pazzi i kończy się sekwencja piąta. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. No oczywiście ja to rozwiązuję na swój sposób, ale no sami wiecie. No to co? Trzymajcie się, narka!